Wow, widzowie, dopiero dostałem z łóżka, ale zapomniałem, że dzisiaj poniedziałek, no. Muszę iść do szkoły, a może mam plan, widzowie, dzisiaj będę udawał, że będę chory. Może fajny pomysł. No to ciekawe, co będziemy robić. Zobaczymy. O, to właśnie jest mój tata. Nie wiem, dlaczego jest zbudowany z budowli jakiejś. Ja tak nie robiłem. Ale idziemy się spytać, czy jestem chory. Dobrze. I idziemy. Tato, zmierz moją temperaturę. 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 Dobrze, synku. Dobra, sprawdzam. Hmm, synku, możesz iść do szkoły. Masz akurat temperaturę trzydzieści pięć pięć. Ujocie. Dobra, musimy zrobić lepiej. Na ciepło. Mam plan. Ja mam te zapalniczki. Mam pokazać. No i ben, całą wioskę zrobię z zapalniczek. Ekwipunku akurat mam. Pokażę wam. Tylko trochę słabo widać. Przepraszam was za to. Albo teraz to poradzę. O, teraz lepiej widać. Wiedziałem już, o co chodzi. Teraz widzowie, patrzcie. Mam cią zapalniczki teraz i y, pochodnie. Teraz je po, teraz je rozłożymy na całej wiosce. Mam ich mnóstwo, zobaczycie ile.
Chyba już wiecie, ile mam. Dobra, widzowie, przepraszam za to, że tak wciąż to robiłem. Dobra, idę teraz pozapalać. Patrzcie ile. A może tylko blisko mnie, no i będę stał w jednym miejscu, no i wiecie. Dobra, idę do środka, ale mi gorąco. Dobra, idę teraz do taty. A teraz sprawdziłem temperaturę, tato. Tylko ciekawe, dlaczego on ma różowy coś. Dobrze. Synku, masz tylko czterdzieści osiem stopni. Co? O, ja cię na to się nie zgadzam. Teraz wiem, co zrobię. Mam, widzowie, krzesiwo. Idziemy teraz mnie zapalić. A. A. Tyle wystarczy. Tyle wystarczy, widzowie. Patrzcie, jak teraz jest mi ciepło, ale gorąco. Dobra, teraz idziemy. Teraz mi zobacz temperaturę, tato. Ale ten tata dziwnie wygląda, widzowie. Synku, masz tylko dziewięćdziesiąt osiem. Możesz iść do szkoły, co? A, cię teraz muszę na to poradzić. Mam ognisko.
A, ale mi gorąco. O ja, o ja cię. Ale gorąco. O, ale gorąco mi. Ale mi gorąco. Dobra, teraz mogę iść do taty. Tato, a ile teraz mam stopni? Synku, masz tylko dwieście pięćdziesiąt siedem, możesz iść do szkoły. Co? A, co ja mam teraz poradzić? Pomyślę. Wiem, wypiję bardzo ciepłe mleko, które w sobie ma, wiecie ile stopni? pięćset trzydzieści, jak je wpiję, to tyle mi da. Stop. Jedne jak wpiję. Dobra, ja piję teraz. Teraz zostało, ale teraz jest takie zimne. Nie chcę tego pić. Teraz zobaczymy, ile mam. To a teraz mi sprawdź, ile mam. Synku, masz jest bardzo mało, masz tysiąc pięćset stopni. Co? Nie, nie, nie. Co ja mam teraz poradzić? Wiem. Lawa. Ale mi gorąco. A, to jest najcieplejsza lawa na świecie. Nie wiem, dlaczego ona była w ogóle w sklepie. Ale mi gorąco teraz. Może teraz się jeszcze ubiorę? Założyłem to jest bardzo ciepłe ubranie. Ono jest takie ciepłe, że ja nie wiem.
To, to teraz mi sprawdź, jaką ma temperaturę. Hmm. Synku, czy ty byś zwariował? Ciągle tak się pytasz i pytasz. Przecież ty masz tylko dziesięć tysięcy stopni. Co? O, ja cię. Co ja teraz mam zrobić? Wiem. Dobra, już wiem, co mam zrobić. Proszę, proszę o najcieplejszy blok Minecrafta, proszę. Proszę. Daj mi. Dostałem. Blok złota? To nie jest najcieplejszy. Dobra, wejdę na to. A, ale ciepło! A, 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 u, a, Minecraft się zbagował. A, teraz muszę iść do mojego taty. Tylko tak. O ja cię. Co to było, tata? Tata, a teraz mi sprawdź temperaturę. O ja cię, synku, naprawdę nie możesz iść do szkoły. Masz trzy miliony stopni. Co? O, ja cię, widzowie. A, ale mi się baguje wszystko, patrzcie. Nie, widzowie, zaraz zwariuję. A widzowie, co to jest? Ja umiem latać? Nigdy nie umiem latać w Minecraft. A ci nie mogę latać w dół. Widzowie, co to jest? Widzowie, teraz jestem już na ziemi. Zobaczymy, co teraz jest. Latam, latam, piękna ziemia jest. Latam, latam, piękna ziemia jest. Dobra. Co jest? Mogę psękać przez to. Co jest? Ale co? To mnie zdziwiło.
A widzę, jestem w szpitalu, bo tyle razy byłem rzucany. I widzowie, jak wam się podobał ten film, to wstawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwonka. I widzowie, do jutra!